Jesteś moim zdaniem unikatowym połączeniem e, faceta, który wygląda męsko, a jednocześnie dba o siebie. Co, umówmy się, nie jest u nas jeszcze tak bardzo powszechne. E, Czy ty masz to poczucie, że właśnie przetarłeś te szlaki, że byłeś pierwszy, że pokazałeś, że facet może dbać o siebie i przy okazji zachować tę męskość?
No tak, tak, o to mi chodziło, żeby pokazać, że facet y, powinien dbać o siebie, powinien dbać o podstawy, czyli dobrze wyglądać, y, dobra fryzura, y, nie wiem, e, dobrze przystrzyżony zarost, moda. I wcale to nie jest y, moim zdaniem gejowate, jak y, określa to większość e, hejterów. E, tak większość facetów y, na zachodzie dba o siebie albo, albo mm, gdzieś tam w Stanach, więc y, ja robię to samo, inspiruję się na innych e, i naprawdę nie spędzam e, w toalecie y, dużo czasu. Jakąś jedną czwartą, e, co moja kobieta. Nikt mi nigdy nie powiedział, że siedzę za długo w łazience. Naprawdę, uwierzcie mi, wstaję rano, y, prysznic, y, mm, fryzura, to trwa wszystko jakieś dwa, naprawdę dwadzieścia minut, no. Y, z, razem z goleniem, już ze wszystkim, naprawdę. Więc y, nie ma tragedii, no.